Wracasz po kontuzji, dzisiaj zagrałeś pierwszy mecz z poważnym zespołem na nowej dla ciebie pozycji, nowej starej. Jak ty się w ogóle generalnie czujesz fizycznie?
Fizycznie na pewno są jeszcze braki. Odczuwam, że nie jest to, co w tamtym sezonie i myślę, że to przyjdzie z czasem na pewno. Natomiast pozycja nie jest mi obca. Grywałem w juniorskich drużynach na tej pozycji, także jestem do dyspozycji trenera, będę robił wszystko na treningach, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, a jaką trener podejmie decyzję, czy na szóstce, czy jeden z trójki środkowych obrońców, no to tam będę grał i po prostu dawał z siebie sto procent.
Dwie jedenastki dzisiaj wybiegły. Mamy szeroki skład. Rzeczywiście można powiedzieć, że Stomil Olsztyn to drużyna, która no jest na razie w kim wybierać. Nie mówię o jakości, ale mówię o na razie liczbie zawodników.
No dokładnie, lepiej mieć tylu zawodników niż mieć piętnastu, dwóch wypadnie, trzeci kolejny i potem będzie trzeba grać jedną jedenastką i wtedy robią się problemy. Natomiast teraz trener ma do wyboru dwudziestu ponad zawodników, ma w kim wybierać, na pewno głowi się w domu, kogo wystawić. Jeszcze jest dużo czasu do pierwszego meczu ligowego, jest dużo sparingów, także każdy myślę, że będzie dawał sygnały, a jaką trener wybierze jedenastkę na mecz ligowy, to już należy decyzja do niego.
Najcięższa praca jednak przed wami. Za chwilę obóz, trochę popracujecie.
Tak, no zima nie należy do najprzyjemniejszych, ale swoją robotę trzeba wykonać. Każdego dnia dawać z siebie wszystko, jesteśmy profesjonalistami, także każdy ma świadomość tego i, i będziemy wszystko robić, żeby, żeby w lidze były owoce naszej pracy zimowej.